Siema, jestem Guzik, a dzisiaj razem z Mano i Gabi Paprycjuszem spróbuję wybudować wielką firmę w Fortnite na kreatywnym trybie, czyli zagramy w Tycoon, który bardzo lubicie. Tak jest, zmierzą się YouTube, Twitch, Twitter i TikTok. Ja zagram jako Twitch i zobaczycie, jak mi poszło, bo powiem wam tyle. Niesprawiedliwość szerzy się na tym świecie. Oj, tak, tak. Jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam na mojego Instagramka oraz do zasubskrybowania tego kanału, bo lecimy nieuchronnie do 10 tysięcy subskrypcji. Fajnie by było wbić je do końca wakacji, tak samo jak fajnie byłoby wbić 1000 followersów na Instagramie, więc zapraszam. Pewnie zostaniecie jakoś wynagrodzeni za te followki i suby. Miłego oglądania!
Ma pod M drużynę.
No prawda, jesteśmy przypisani?
Jestem
No.
Twitch?
Gabi Twitter, bo nikt nie używa Twittera w Polsce.
Twitterem!
A że Guzik to ten potężny
Dlaczego tak?
Ja jestem potężnym streamerem.
streamer?
Czy to ninja po powrocie?
Ej, a są tu jakieś zasady tu
<laughs>
Ale ja mam
Dobra,
napisane?
ładną chatę.
właśnie, zostawcie na chwilę, bo nie znamy jeszcze, co tutaj się robi, ale
<laughs> Okej.
Ale chata fajna.
chyba nic tutaj nie jest napisane. Więc jolo, lecimy, róbmy co nam
No nie ma nic.
Dobra.
przynależy i po prostu będzie tak jak należy, tak?
S? Jestem już na drugim miejscu.
A ja w sumie jestem trochę popularnym TikTokerem, jak chcecie to wpadnijcie, Manoyek się nazywam, tam na TikToku, link w opisie.
Ale skąd? O, kaska!
A gdzie kaska?
Tutaj się płodzi w takich tutaj tych.
A tu się płodzi.
Płodzi się.
Tylko co my możemy z tą kaskę zrobić?
Ja nie
Zaraz
Ulepszenia.
widzę.
zobaczymy.
No,
Tylko ile ulepszeń
Taka winda jest.
Gabi, jakoś mnie to nie dziwi.
kosztuje?
Ale gdzie wy te ulepszenia? A możecie, ile to kosztuje? Po 100?
A, te komputery, to?
25?
Dobra, już widzę kasę.
A jest coś za 5?
O, tu mogę kupić.
Hire manager.
Dobra, i ogólnie działa to tak, że kto pierwszy zrobi chyba 10 tysięcy wyświetleń na swoim materiale bądź poście,
Jest.
<laughs>
O nie, nie kupiło mi się.
wygrywa.
<laughs> Koks.
Więc ja już tutaj, zobaczcie, ja już lecę.
To fajnie. To zgadnijcie, kto przegra.
O nie, kupiło.
<laughs> Coś na pewno, jak to mówię.
<laughs>
Ja już 3 wyświetlenia zrobiłem. Tylko to nie może chyba
Ja
Koks.
tylko o to chodzić, co? Musi to być troszeczkę więcej.
Ale skąd?
Czy nie?
Gdzie tu niby się coś kupuje za dychę?
Za dychę chyba nic, ale za ile to się kupuje? Tutaj już kupiłem.
A, tutaj coś kupiłem.
Ja kupiłem jedno
Tutaj?
Ale i co, to się nie włączyło?
też.
25.
Włączyło, włączyło, już Twitch buduje.
No właśnie widzę, ale jest cały czas na czerwono.
A tu?
Za jeden tu jest.
No jest, jest. Może się da ulepszyć.
O, że ja muszę mieć tyle pieniędzy?
Ej, a co można? Można coś za rybkę? Bo ja tutaj śroborybkę <laughs> znalazłem.
No może będzie się dało coś.
Chyba można potem się leczyć, bo tutaj też nie wiem, wydaje mi się, że tutaj też jest taki system bitek, no bo to nie może być tak, że my tylko stoimy i
<gasps>
No jasne, że tak.
zbieramy kasę, tak?
Tak jest. Coś tam będzie później chyba.
Ale że YouTube tak się rozpędził?
Windę odblokowałem. PogChamp.
To jest YouTube'em, Papryk.
Ja.
To czemu ty się tak aż rozpędziłeś?
Koks.
Nie no, idziemy tak samo.
No nie, ale ja wcześniej zacząłem.
Twitch trochę nadgania.
A.
Dobra, tutaj ja muszę się rozejrzeć trochę, bo to nie może tak być, że tutaj nic się nie dzieje.
Ty, ale jak ty idziesz teraz jak burza?
To już koniec.
A Twitch tam też ostro leci.
No jasne, bo ja pieniążki to wiecie, ja się budzę z pieniążkami.
Kurczaki. Tak?
Aha.
A ja idę spać z pieniążkami, to nie wiem, czy dobrze.
<laughs>
<laughs> Sorry.
No.
Dobra, nie wiem, czy coś... O!
O, tutaj jest.
Sprawdźmy.
Ale wolno ta kasa mi leci, ja zaraz się wkurzę.
Tutaj się dzieje. A, okej, dobra, już rozumiem.
Okej.
Ja już wszystko tutaj rozumiem. Czekajcie, czy wasza ilość pieniążków to też jest ilość wyświetleń?
Dobra, zrobimy to.
Chyba tak.
Uhuhu!
Chyba nie.
Tak. Nie?
Nie, to tak nie działa.
Nie, co ty?
Na pewno nie.
Tak.
Wyświetlenia idą osobno, nie. Dobra, mam 50.
Twitch 41 i za chwilę... Mi się też?
Kupuję sobie.
Okej, ale gdzie tu mogę to kupić?
Ale coś buchło.
O, że ja nowe studio sobie kupiłem?
No właśnie, a ja...
Gościu, co tak szybko?
Ale pokczam!
A tutaj na drugim piętrze można w ogóle gdzieś to...
Nie warto w ogóle drugiego piętra kupować. Tam nic nie ma kompletnie, jakby co.
Mnie palec boli od wciskania E.
Nie, nic, nic, właśnie widzę.
Ty, a jak mam zejść na dół?
W windzie jest guzik.
A, widzisz.
A, jest.
Ja właśnie
A wy też jesteście już na pierwszym?
Nie,
Ja na drugim.
na drugim.
jeszcze nie.
Dobra. <laughs> Jeszcze nie, biedna Gabi.
No we, ja nie wiem, jakoś mi słabo idzie.
Że YouTube mnie wyprzedził?
No.
O nie, tak to nie
A tak psioczył,
Here comes the
będzie.
że jest na końcu.
money.
Ej, ale to jest dużo fajniejsze.
Money, money, money. Gość myśli, że będzie wygrywał. No może teraz wygrywa, ale zaraz
Palec mnie boli.
Dobra, kupiłem kolejne ulepszenie, widzowie.
zobaczymy. Kurde. O, i mamy teraz to ostatnie fajne takie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, dobra, dobra.
Ciekawe.
No
Ty, ale YouTube
Proszę bardzo.
dawaj, jeszcze 10.
to leci jak porąbany jakiś.
S, ładnie. Twitch nadgania powoli, bo trochę zwolnił.
Papryk przegrywał, a to się okazało, że on po prostu stał i zbierał kaskę.
No pewnie tak.
No i kaska była zbierana, widzowie.
Ale dobra, TikTok nadrabia też.
Tylko ten
Twitch też tak
Dobra, by.
Twitter tak na końcu.
goni, goni, ale cały czas z tyłu.
A Twitter 35 punktów.
Cicho bądź, 36.
No i niech mi ktoś powie, że Gabi to jest najlepszy gracz na świecie.
<laughs> No bo Twittera nikt. The Underground servers have
The Underground Servers?
Co tam było napisane?
opened up?
To ja idę sprawdzić, co tam się dzieje.
Kurde, nie przeczytałem.
Leci Savers.
Gdzie one mogą być?
Jak się teraz dostać
Widzę.
na ten poziom?
Gdzie?
W serwersach.
Serwer.
Uuu, a co tutaj? Server vending machines has been and... Co tam było?
<gasps> No ta, włączyli teraz te maszyny.
O, siema.
Ja.
Jakie maszyny? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Czemu ty masz taką przewagę nad wszystkimi?
A, my se fajnie.
Patrz, można tu bronię kupować.
Ile tu trzeba mieć kasy?
No, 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 no.
Ale o kim? Gdzie?
W piwnicy.
A, ale koks!
Ale gdzie, jak się schodzi do piwnicy?
Ale one są drogie. To są kanały.
Przy tych, od bazy po lewo albo po prawo masz takie dziury w ziemi tam.
A wszystkie kosztują tyle samo.
No po 700 bronie są do kupienia, tu o lód można.
A faktycznie są.
No, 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 no.
No tak, tu się właśnie tak robi, no.
Ej, ale jak... Wow, robocik!
Dobra, je.
Pewnie coś z nim będzie potem, ale jak się dostać na piętro?
A że Adi do mnie przyszedł? Kraść kaskę?
Mogę sobie tędy przejść jakoś?
No czemu on jest szybszy ode mnie?
Aha!
No i tak padniesz, dobrze.
Jezus.
Dobra, kupiłem to!
Że ja dostałem milion golda za to?
Co?
Ja nie jestem u siebie? A jestem u ciebie!
<laughs> Co za gość?
Kupuj mu, kupuj.
TikTok jak poleciał! Co ty zdobyłeś?
No ja nie wiem, to jest jakieś szalone.
Szybko! <laughs> Pomóżcie, ekipo!
<laughs> Ale co?
Goni mnie pajac!
Chodź tu, dziadu!
Pomóżcie mi z paprykiem!
<laughs> Gość, co tam robi?
Dobra, dawaj monetki.
Myślałam, że tędy wejdę.
O pajace!
Tak,
<laughs> Dobrze!
Ej,
jaki guzik jeszcze przyjdzie i przegra znowu, jak zawsze ostatni będzie, ale i tak musi zrobić krzywdę komuś. Ale bym takiego typa to rozwalił totalnie. Dobra, jakby co to od razu mówię, zabicie kogoś powoduje, że dostaje się 200 golda, więc jak dacie się dużo razy zabić paprykowi, to umrzecie na ament.
Fox.
Więc nie
No.
Papryk, masz zakaz wjazdu na moją chatę,
polecam.
Ty, bez kitu, ja mam tyle pieniędzy nagle?
oficjalnie.
No ale patrzcie, ile wy nazbieraliście.
No.
Ale koks!
Adi przyszedł, zabił mnie. Zgarnęli kasę za zabójstwo papryka.
Nie kasę.
Nice.
Kasy nie dostajemy, tylko wyświetlenia. No mówię ci przecież, że wyświetlenia to nie kasa.
Tylko te wyświetlenia, no.
Dobra.
Po to są te bronie w kanałach. Jakie bronie w kanałach?
O co chodzi?
<laughs> O Boże.
To nie są śmieszki.
Heheszki.
Dobra, guzik mnie zabije zaraz.
Tylko widzę, jak się biją pajace.
Aaa! Nie! No!
Dobra, lecimy kupić jeszcze coś.
Przejmij ktoś guzika, bo guzik zaraz mnie zabije i będzie miał 200 dodatkowych wyświetleń.
<laughs> No lecimy, lecimy.
On już nie może mieć więcej.
Double views!
O kurde, double views! To za zabicie?
Gabi, pokonaj go.
Będzie 400?
To ja nie mogę się dać mu teraz zabić.
Ej, ale wiesz, że papryk poszedł po broń? To może się steamujemy na papryka.
Nie obchodzi mnie to. Tak, streamujemy, ty mnie drugi raz chcesz zabić, pajacu.
Dobra. Ej, chodź na papryka, no! Chodź na papryka! No!
Adrian, uratowałem.
Mówię ci, że ma broń!
No ale co ja zrobię, jak mam 10 HP i 0 życia, debilu? To mi zabiłeś.
<laughs>
Nienawidzę cię.
No nie, Papryk tam z bronią atakuje.
Jezu, double views przez...
Pajac.
Nie, nie dajcie mu się pokonać, to są double viewsy, on nas wszystkich zniszczy.
Uciekamy, uciekamy, nie pokazujemy się.
Jeszcze tylko przejść 6 sekund.
Widzowie, ale nie, no na pewno napiszcie w komentarzach, to może papryka zapomnieć, bo przecież to jest niszczyciel
Dobra, zapomnieć.
Uf, już nie ma.
Kto może papryka zapomnieć?
każdej zabawy, tryhard.
To może o mnie zapomnieć?
<laughs>
<laughs>
Nie, idź na górę, no! Uff, uff, uff.
Niszczyciel dobrej zabawy!
O, czemu ty możesz tu wejść, co?
Cześć, Guzik.
Każdy może wejść na drogę.
Ja nie wiedziałem.
Dzięki za kaskę.
Gościu.
Że YouTube już tak wysoko? Co jest grane?
No bo zabił mnie dwa razy.
Safirki zdobywa pajac.
Znaczy raz double viewsy, a potem normalnie.
Oj!
<laughs> Ty chyba to przewidziałeś, co?
No.
A no, tam jest 10 pięter, a ty już zdobyłeś, no, no, no.
O, to niezły komputer.
Co tam się podziało?
Tak, bez kitu.
<laughs> Ej, ciekawe, czy jest tyle pięter, co tutaj... No nie, no! Ej, ja pieniędzy nie mogę zabrać, no mam takie lagi jakieś.
Proszę, Gabrysiu. Żebyś chociaż Twitcha pokonała, ci dam.
Lagi, w sensie pakiety.
A ten dalej pijany.
<laughs> Problemy.
No nie, ja tu walczę o życie.
Dobra, ale...
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie, no jasne. Taki jest właśnie biznes w tym kraju. Taki jest ten biznes, no.
I weź tu rób firmę, buduj, no. No i widzicie, widzowie, niesprawiedliwość się szerzy na tym świecie, tak jak mówiłem na początku. Nie pozwolili mi wybudować firmy, nie pozwolili mi się rozwinąć w zupełności. Ja jestem pewny, że to jest spisek Papryka i Manojka. Gabi na pewno by takiego czegoś nie zrobiła, więc na pewno musiał być któryś z nich. Napiszcie proszę w komentarzu, kto to zrobił. Napiszcie, kto według was mógł to zrobić, bo mi się wydaje, że tu nie ma przypadku, że tak po prostu mi się internet nie wyłączył. No co, no, zostawiam wasze wnioski w komentarzach, tak, piszcie, ja oczywiście zaserdeczkuję i pokażę to na następnym filmie na początku. A teraz już dzięki za oglądanie i na razie!